Witajcie na kanale Dyliżansem po Polsce. Witajcie. Minęły trzy dni, cztery dni w zasadzie od naszego powrotu z wakacji. E, I znów wyjeżdżamy. Tym razem jedziemy na biwak z Kampermaniakami, organizowany przez Aldonę i Daniela z kanału, z kanału Kampermaniak. E, jesteśmy teraz na mopie, wypijemy sobie kawę i za chwilę lecimy dalej do Sadówki pod Łódź. E, co tam się będzie działo, jak to będzie wyglądało, na pewno zobaczycie. Jesteśmy już na polu biwakowym Sadówka pod Łodzią. E, przywitaliśmy się już z Aldoną i z Danielem. Tak stoimy, zobaczcie. Tak to wygląda. A tyle jest w tej chwili ekip. Stoją jeszcze tutaj i tutaj jedno auto przed nami. Ale dojedzie jeszcze około sześćdziesięciu ekip. W tej chwili na liście jest bodajże zapisanych sto dwadzieścia ekip. To jest ponad dwieście osób, słuchajcie, dwieście do trzystu osób. Oj, będzie się tutaj działo. No nic, na razie się organizujemy. Pewnie coś zaraz zjemy i dalszą relację zobaczycie za chwilę. Witajcie w kolejnym dniu. <laughs> To chyba najczęściej powtarzane dzisiaj zdanie przez wszystkich, którzy się tutaj znaleźli. Jest tutaj wielu youtuberów, słuchajcie, którzy, którzy mają swoje kanały na YouTubie i którzy, którzy również kręcą, więc <laughs> każdy zaczyna dzisiaj tak samo. Słuchajcie, zjechało się sporo aut, sporo aut. Zobaczcie, co tu się dzieje. Tu jest po prostu dzisiaj Armagedon. Tu jest, to jest ponad sto załóg, także tutaj się dzieje. Zobaczcie tam, w tamtą stronę tak samo. Tam po prawej, tam po prawej też auta. A różnorodność sprzętu, który się tutaj pojawił, jest ogromna. Słuchajcie, od takich normalnych kamperów przez zwykłe wany po jakieś wyprawówki, terenówki, no po prostu jest mega, mega fajnie. Za chwilę spróbuję przejść po całym terenie i pokazać Wam, jakie auta przyjechały, kto przyjechał i jak to wszystko wygląda. Idziemy na obchód. Zobaczymy, jak to wszystko tutaj wygląda. Zobaczcie, tak jak mówiłem, przekrój samochodów, które przyjechały, jest naprawdę ogromny. Od takich starszych kamperów, kamperwany. Tutaj zobaczcie, tutaj trwa przystrajanie na konkurs e, indyjski. Tutaj terenówka, tam jakiś traficzek również.
Zobaczcie, jakie tu są patenty. Dużo piesków. A tutaj coś znajomego, czyli kawałek przyczepy N dwieście pięćdziesiąt wykorzystany do przyczepy wyprawowej. No coś fajnego. Bardzo fajny pomysł. Northside Block. Tutaj chyba, chyba najlepiej. Witamy, witamy.
Witamy, witamy.
Przedstawcie się, skąd jesteście?
Ze Śląska.
Ze Śląska.
Goczałkowice Zdrój.
No super. Tak jak my, my z Gliwic, także, także, także niedaleko. Jesteśmy sąsiadami, ale super, zarąbiście, przebrani, słuchajcie. Jadą Amerykańcy.
Ale pięknie. Willys z przyczepką. Dzieciaki na przyczepce. Coś niesamowitego. Prosto z U S A.
I taka fantastyczna zabawa jest tutaj na biwaku z kampermaniakami. Tutaj kolejna, kolejna super przebrana ekipa. Nie, widziałem.
Za wysoko troszkę, troszkę za wysoko.
Czepka przed nami. Tam jakaś niewiadóweczka. Mam, przyniosę wam później, dobra? Ech, niewiadóweczka, zobaczcie, tam znów terenóweczka. I tutaj coś pięknego. Ja się postaram umówić na zwiedzanie tego auta, tego Forda, bo chciałbym wam go pokazać w środku.
Tu mają tak fajnie ponakleić. No, w sumie mi się wydaje każdy pieniądze. No, o proszę. No ale zawsze coś, ja też Siatkę ze słoniem taką zieloną.
Zawsze coś. I znów jadą Amerykańcy.
Zawsze coś, nie? Miłego.
Miłego. O, o właśnie już wyszło. Obrońca.
Obrońca mój tak.
Przyczepka.
Multivanik. Tak jak wam mówiłem, po prostu przekrój, przekrój samochodów, które tutaj przyjechały, jest ogromny. Słuchajcie, sorry, że ja tak macham na prawo i lewo tym obiektywem, ale tutaj po prostu głowa się kręci w jedną i w drugą stronę, żeby obejrzeć to wszystko. Zobaczcie, jaki piękny Mercedes. Jaki piękny Mercedes. Tutaj bardzo ciekawa zabudowa na, na kontenerze. Także można, można, jeżeli ktoś chce, to po prostu każdy sposób jest dobry. Dobra, tutaj znów te czwóreczka, cztery na cztery. Idziemy dalej.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry. Przejdziemy. I tutaj po prawej stronie będzie coś naprawdę ciekawego. Kolejna piękna ubrana para. Salam alejkum, salam. <clears throat> I tutaj zestaw T cztery, przyczepa wyprawowa z namiotem dachowym. Piękna sprawa. Tutaj kamperki L trzysta,
Mitsubishi.
Mitsubishi L trzysta. Bardzo fajne, klimatyczne autko. Tutaj normalnych kamperków troszkę. Jakieś namioty również. Tutaj bardzo znajomy kamper, ten tutaj. Kiedyś kamperem po bezdrożach, teraz Bożena jeździ sama.
No to jest kamper po bezdrożach.
Bo to jest kamperem po bezdrożach, tak. A tutaj e, kamper, maty termiczne uszyje na miarę. Zobaczcie. I stoisko firmy Vasco, czyli elektronicznych tłumaczy. Jeżeli wybieracie się do jakichś dalekich krajów, nie znacie języka, to translator Vasco wam pomoże się dogadać. Tutaj w tym miejscu wczoraj odbywała się imprezka, tam ognisko. A tutaj auto sprawców tego całego zamieszania, czyli Aldony i Daniela z kanału Kampermaniaki. Przygotowują się do kolejnej...
Cześć, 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 cześć.
<laughs> Cześć. Przygotowują się do kolejnego konkursu pewnie. Za chwilę będzie zdjęcie grupowe. Idziemy dalej. Tutaj piękny Sven Hedin.
Super autko. Tutaj niewiadóweczki. Oczywiście żuk od Michała Nalepy.
Gotować na twardo, to dostaniesz troszeczkę też. Widzisz, już masz, już masz lód i teraz jeszcze będzie żurek.
Niewiadówki.
Ja musi Willis przyjechać, bo ja mam tam kuchenkę.
A, to nie, to, to idę szukać dalej. Ale żurku też.
Przyczepa od Sebastiana z przyczepka Caravaning Vlog.
Ale nie, w kamperze mogę ci ugotować.
Chodzi o to, żeby były na twardo, bo do żurku muszą być. Już jest wszystko, wiesz.
A tutaj kamper, w którym w tej chwili mieszka Tomasz z rodzinką, czyli brodaty tata campervan, Patrycja. Nie ma Tomasza? Nie ma Tomasza. Dobra, poszukamy. <laughs> Poszukamy Tomasza gdzie indziej. No i tak powoli, powoli doszliśmy tutaj do końca pola. Tu jeszcze przyczepki, kamperki, tu również kamper od e, Michała Nalepy. Tutaj duży Fiat, Polonez, autobus, którym jutro e, odbędzie się wycieczka do Łodzi. Tam Żuczek jeszcze, Nysa. I tak to tutaj mniej więcej wszystko wygląda. Jest wspaniała atmosfera, jest zabawa. Także kto nie był, niech żałuje. Jest tutaj również stoisko z, ze sklepem z kampermaniaków. Kubeczki, ksio- najnowsza książka. Najnowsza książka kampermaniaków, słuchajcie. Kamperem przez świat. Dostępna oczywiście w sklepie kampermaniak kropka p l. Polecamy. O, tutaj nam pani zaprezentuje, jak to wygląda mniej więcej. Ale oczywiście najlepiej kupić samemu i przeczytać, bo warto. <laughs> Dziękujemy. O, i znowu Amerykańce, słuchajcie.
Pięć piw, proszę!
Znowu Amerykańce.
Pięć piw!
A po tej stronie tutaj również kampery, przyczepy, po prostu cała społeczność karawaningowa. Zobaczcie, tutaj jest też bardzo fajnie przystrojony, bardzo fajnie przystrojony kamper. Przepraszam.
Bo Maharadża siedzi zajęty.
Maharadża zajęty. Witamy Maharadżę. Bardzo fajnie, super przystrojone autko również.
Tak, Podoba się fajnie.
Super. Jest klimat, jest klimat. Tutaj zobaczcie, Budda. Budda. Po prawej stronie czerwony Ford Elmo Tourneo. Pozdrawiamy serdecznie. Tam również Fordzik Connect.
Kampery, kampery, przyczepy, wany, terenówki. Wszystko, co tylko jeździ, co nadaje się do karawaningu, to jest tutaj na polu biwakowym Sadówka. Zobaczcie. I zbliżamy się już do naszego auta. A tutaj autko podobne do naszego. Też Opelek Vivaro, troszeczkę nowszy. Nowsza wersja, ale też się da.
Słuchaj, jemu sandały pękły. Mówię, całe szczęście, zobacz, jak się nie będzie twoja bluzka podobała, to ją wypuszczę.
Tutaj też trwa biesiada. Słuchajcie. I tak, i tak mniej więcej to wszystko wygląda.
Raz. Za chwilkę będzie zdjęcie z drona, zaraz zrobimy inne też zdjęcia. Będzie na to czas. Nie wiem, czy tył mnie tam słyszy. Zapraszamy wszystkich. Za chwilkę oficjalnie rozpoczynamy Małe Indie w Sadówce. Nie takie małe, bo jest nas w tym roku bardzo dużo i za chwilkę się przywitamy z wami już oficjalnie, chociaż chyba już z większością przywitaliśmy się też osobiście. Jeszcze chwilę. Zapraszamy tył, zapraszamy, jakbyście mogli zawołać tam z tyłu, że już się powoli szykujmy do zdjęcia.
Nie puszczę, ja już muszę z powrotem.
Ale Daniel, rób tak, rób tak!
Dorwał się kurczę do elektrycznego urządzenia. Kilka rzeczy, koło dwóch tysięcy poszło, jak dziesięciu tysięcy.
Już ostatni nasi Indusi się schodzą sadówkowi i za chwilkę zrobimy zdjęcie z drona. Pogoda nam dopisała, jest praktycznie tak jak w Indiach, gorąco, z czego się bardzo cieszymy, bo na początku września nie byliśmy pewni, czy to wszystko się tak uda, ale miejmy nadzieję, że tak zostanie i będziemy się grzać i pocić tak jak w Indiach.
Dobrze, dziękuję panu bardzo. No,
Cieszymy się bardzo, że wróciliśmy, możemy teraz opowiadać i opowiadać przez bardzo długo, bo naprawdę stęskniliśmy się za Polską, za wami, za tym wszystkim, co jest tutaj na miejscu, bo na pewno możemy już teraz wszyscy sumieniem po roku powiedzieć, że mamy pięknie także w naszym kraju i bardzo się cieszymy, że jesteście w tym roku z nami dwa razy liczniejszą ekipą. Zapewnimy wam bardzo dużo atrakcji, żebyście nie musieli tak jak my jechać tak daleko, więc małe Indie dzisiaj będą w Sadówce.
Dobrze, teraz zrobimy zdjęcie. Zrobimy zdjęcie. Dron będzie za chwilkę startował. Na YouTubie. Następnie będzie...
Niedziela, ostatni dzień biwaku z Kampermaniakami. A to są sprawcy całego zamieszania. Aldona i Daniel z kanału Kampermaniak. E, to już jest drugi biwak, tak? Z Kampermaniakami.
Edycja jest druga, pierwsza z wami, ale nie, niezmiernie nas nam miło gościć, bo goniliśmy, żeby zdążyć z dobrą pogodą jeszcze na koniec września i spotkać się.
Ale się udało.
I się udało, tak. Przyjechaliśmy z Indii, bezpośrednio byliśmy rok w podróży i
E, stąd te stroje, rozumiem, i cały, cały biwak w stylu indyjskim.
tak jak widać, biwak jest kolorowy.
Tak, żeby tym, którzy jeszcze tam nie dotarli, tak dać taką namiastkę tego, co tam jest, co mogą e, tam zastać, co mogą poczuć, bo też pięknie pachniało tutaj u nas kadzidłami, jakie były kolory, więc
No tak, tak, tak.
Muzykę indyjską wyłączyliśmy, żeby prawa autorskie, ale jest wszystko. Jest łącznie nawet z jedzeniem, poczęstunki.
nawet są poczęstunki indyjskie, jest kuchnia indyjska. E, tańce były mniej indyjskie, bardziej słuchaliśmy takiej muzyki, ale były też przebieranki i nie tylko ludzi, ale też e, naszych kamperów, zestawów. Było mnóstwo atrakcji, bardzo dużo się działo i dla dzieci, i dla dorosłych, była henna, mnóstwo rzeczy.
Tak.
Jesteśmy bardzo szczęśliwi, ale zmęczeni.
Ale pamiętasz, to jest trzeci dzień, my jesteśmy tak zmęczeni, ona wszystko to pamięta. <laughs>
No, jestem pod wrażeniem naprawdę, bo <laughs> widziałem już wczoraj po południu, że była bardzo zmęczona, a dzisiaj to już jest chyba...
Tak, tak.
A dziś, dzisiaj mam cykl podpisywania
Nie, to jest nasz żywioł.
Tak, tak.
dedykacji w książce, także już ręka
To jest nasz żywioł. Podróżnicy tak mają. Wiecie po sobie, że tak jest. Jak się wejdzie w ten tryb, to y, tym się bawi.
Wiemy. Wiemy.
Po prostu to się cieszy.
Tak jest.
Mimo tego, że organizm czasami mówi, to już jest koniec, to dajemy radę.
nie ma już nic.
Tak.
No tak, my co prawda nie podróżujemy tak na pełny etat jak wy, ale, ale no, no jeździmy, jeździmy.
Ale dużo jeździcie. Dużo.
Staramy się przynajmniej jak każdą.
Śledzimy, patrzymy, subskrybujcie, nie zapomnijcie subskrybować.
Koniecznie naciśnijcie dzwoneczek.
Dzwoneczek, tak.
E, powiedzcie jeszcze, jak w ogóle podsumowując, jak oceniacie ten biwak? Jak się udał organizacyjnie?
E, wiesz co, no, my się bawiliśmy wyśmienicie.
Nie, nie wiem jak wy, ale my się bawiliśmy dobrze.
Myślę, że oce e, ocena, ocena pozostanie po stronie naszych gości, ale opinie jakie są, to y, wszyscy bawili się wyśmienicie bardzo dobrze i to, o to nam chodziło, bo e, Indie, oprócz tego, że są dosyć wymagającym kierunkiem, to także są bardzo kolorowe i wesołe i to chcieliśmy pokazać y, jak najbardziej, jak najbardziej to odtworzyć.
My również.
Wiele osób mówi nam, że nie lubi e, zlotów, nie lubi e, kempingów, ale też miejsce tutaj w środku Polski, w Sadówce, e, daje taki klimat.
Sadówka, tak. Klimat.
Bo to tak, pole biwa to jest...
Ludzie nie lubią, nie lubią zlotów, ale mówią, ale wasze lubimy najbardziej, będziemy za rok, a nie, wie, nie wiemy jeszcze, co będzie za rok,
Tak.
Za rok. W jakim stylu będzie biwak?
ale już, już mamy listę gości Wypełnioną, także
Tak. Będzie to kontynent na A i będzie się kończył też na A.
O, o, będzie ciekawie.
A jeśli chodzi o samo nazewnictwo, które Aldona mówiła, to tak, pole biwakowe Sadówka to teraz to nie jest kemping i nie jest to zlot, tylko biwak. I to chyba jest najważniejsze, że biwakujemy tutaj wspólnie i
Tak jest, tak jest. Tak jest.
nie mamy pojęcia.
Tutaj nie ma kempingu w pełnym tego słowa znaczeniu. To jest po prostu biwak.
Tak, tak.
mamy serwis, mamy wszystko, ale biwakujemy tak jak na łące.
Nie mamy pojęcia, ile przyjechało ludzi, ile było załóg, bo nie chodzi tutaj o ilość, tylko o jakość.
Tak jest.
Do Sadówki przyjeżdżają najfajniejsze ekipy z mega pozytywną energią, którzy tworzą cały ten klimat i to wszystko, co tutaj się dzieje.
Tak.
Także jeżeli ktoś jest zainteresowany, zapraszamy za rok.
Tak. Dziękujemy.
Serdecznie Wam dziękujemy za te kilka minut.
To my dziękujemy. Byłeś bardzo cierpliwy, bo my to nagrywamy też pół dnia.
Dzięki.
Jest
Umawiasz się już, ale
O tak,
piętnasta trzydzieści
udało się.
umawialiśmy się od
trzeciego dnia od
Mamy to.
dziesiątej, jest piętnasta, prawie trzydzieści, ale się udało, tak jest.
dziesiątej, tak. Ale dziękujemy za cierpliwość i pozdrawiamy.
Pozdrawiamy serdecznie.